Stevens, one on one the goalkeeper Stevens across the pitch for Matt Tubbs to surely tuck home. To the dead ball line, Naismith still going, little cut back for Connor Chaplin, but a goal for Pompey. Theo Robinson to the dead ball line, across the near post, then onto his right foot, and Connor Chaplin slides it underneath the right hand of Nathan Ashmore, and Pompey are in front.
Cześć, jak się macie, tutaj Alessandro, witam Was niezwykle serdecznie w kolejnym, szóstym odcinku mojej kariery F C Portsmouth Football Manager dwa tysiące szesnaście. Moi drodzy, dobiliśmy do pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, no i lada chwila rozpocznie się zimowe okienko transferowe, natomiast my jesteśmy już prawie na półmetku rozgrywek ligowych. Przed nami dzisiaj dwudziesta seria spotkań Sky Bet League dwa, gdzie zmierzymy się z zespołem A F C Wimbledon, aktualnie szesnasta drużyna w tabeli. No, Wimbledon to jest bez wątpienia miasto, które, e, kibicom sportu, e, kojarzy się zupełnie z innym, z inną dyscypliną, aniżeli piłka nożna. Oczywiście tam w tym mieście rozgrywany jest jeden z turniejów tenisowego, e, wielkiego szlema. Natomiast zostawmy może tenis, skupmy się bardziej na futbolu. Zobaczmy sobie, jakie spotkania rozegrałem sobie pomiędzy odcinkami. Ostatnio widzieliśmy się na, na aż trzech spotkaniach. Jedne z nich, e, to było spotkanie ligowe z Notts County, przegrane niestety dwa do czterech. Później sensacyjnie odpadliśmy już w pierwszej rundzie F A Cup, przegrana z piątoligowym Forest Green Rovers niestety pozbawiła nas awansu do drugiej rundy tych rozgrywek. Na szczęście to wszystko powetowaliśmy się, powetowaliśmy sobie w Johnson's Paint Trophy, gdzie w ćwierćfinale tych rozgrywek wyeliminowaliśmy aktualnego lidera naszej tabeli, czyli Oxford United, wygrywając dwa do zera po trafieniach Kyle'a Bennetta i Matta Tubbsa. Jeszcze pomiędzy odcinkami rozegrałem sobie trzy spotkania ligowe. Pierwsze z nich z Carlisle, niestety przegraliśmy zero do trzech. Najpierw Jason Kennedy, później jeszcze na domiar złego Enda Stevens sfaulował w polu karnym przeciwnika, otrzymał za to drugą żółtą, w konsekwencji czerwoną kartkę. Rywal wykorzystał rzut karny, no i niestety było po meczu. Później jeszcze w doliczonym czasie gry straciliśmy trzeciego gola, później wygraliśmy dosyć szczęśliwie, zaledwie jednym golem z jednym z ostatnich zespołów ligowej tabeli York City jeden do zera. Gola na wagę zwycięstwa zdobył Kyle Bennett. Później pojechaliśmy do Wycombe na stadion Adams Park, no i tam dosyć pewny triumf trzy do jednego, gole Demego Hollandsa, Davida Hennena oraz pierwsze trafienie w tym sezonie Andy Stevensa. Dla Demego Hollandsa to również było pierwsze trafienie w barwach F C Portsmouth. Dzisiaj, tak jak już mówiłem, podejmujemy Wimbledon, a następnie zmierzymy się w półfinale Johnson's Paint Trophy z zespołem Southend United. Spójrzmy, tutaj zostały rozlosowane pary półfinałowe. My trafiliśmy na Tutaj jesteśmy chyba w, przy północy. My trafiliśmy na Southend United, natomiast Gillingham trafiło na Colchester. No i oczywiście zwycięzca tych dwu, zwycięzcy tych dwóch meczów awansują do finału, a następnie finalista strefy tutaj po, strefy północnej zmierzy się właśnie z finalistą strefy południowej. No i wówczas, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, w taki sposób zostanie wyłoniony zwycięzca Johnson's Paint Trophy. Zerknijmy może jeszcze na zarząd, zerknijmy może na poziom zadowolenia z mojej pracy w zespole Portsmouth. Na razie tutaj wszystko wygląda bardzo dobrze, zarząd jest zadowolony ze stylu, w jaki prowadzę zespół. Tutaj zerknijmy sobie jeszcze w poszczególnych kategoriach, jeżeli chodzi o rozgrywki, no to na razie zarząd jest usatysfakcjonowany postawą w rozgrywkach, w samych meczach. Również kibice są usatysfakcjonowani. Jeśli chodzi o renomę zespołu, no to tutaj na razie jest zbyt wcześnie, aby się o tym wypowiadać. Transfery to jest również kwestia, z której zarząd jest bardzo zadowolony. Tutaj Michael Harrison doszedł do wniosku, że są oni zachwyceni efektami finansowymi. Proszę bardzo, styl gry zespołu, tutaj również zadowolenie jest bardzo duże, podobnie finanse, których na razie nie przekraczamy, no i atmosfera w zespole, która również na razie jest bardzo, bardzo dobra. Zatem, moi drodzy, przystępujemy w tym momencie do rozgrywek ligowych, do spotkania z Wimbledonem. Na razie widzicie, że moja stabilność posady jest bardzo pewna, tak więc mam duże zaufanie od zarządu. No i rzecz jasna tutaj będziemy starali się jeszcze ten, to zaufanie wśród zarządu budować. No jak widzicie tutaj jeszcze tabelę, może ja ją jeszcze pokażę w całej okazałości. Mamy na razie na koncie trzydzieści siedem punktów, jedno zaległe spotkanie, no i w przypadku zwycięstwa nad Wimbledonem, który w tym momencie zajmuje w tabeli, gdzie ten Wimbledon? Gdzieś mi tutaj uciekł. O jest, proszę bardzo, szesnaste miejsce na razie zajmuje Wimbledon, my natomiast jesteśmy na miejscu trzecim, mamy trzydzieści siedem punktów, tyle samo co drugi w tabeli Yeovil Town, no i na razie Oxford United na czele z czterdziestoma dwoma punktami, zatem no widać, widać wyraźnie, że wciąż tutaj trzymamy się w tej czołówce. Fajnie byłoby tutaj zdobyć mistrzostwo Sky Bet League dwa, no ale myślę, że zajęcie jednego z pierwszych trzech miejsc również będzie dla mnie bardzo satysfakcjonujące, ponieważ da mi bezpośredni awans do trzeciej ligi angielskiej, czyli Sky Bet League jeden. Na razie widzicie na dole tabeli Newport County oraz York City. Oba te obie te drużyny zgromadziły po piętnaście punktów, również Wycombe, czyli mój ostatni przeciwnik, oraz Northampton, również zespoły, które na razie pozostają na samym dnie ligowej tabeli. Natomiast teraz oczywiście zagramy sobie spotkanie z Wimbledonem. Jak widzicie, wielu moich piłkarzy niestety bardzo zmęczonych, ponieważ w ostatnim czasie bardzo duży natłok tych spotkań. Najpierw dwudziestego czwartego listopada mecz z Yorkiem, później dwudziestego ósmego spotkanie z Wycombe, no i teraz gramy z Wimbledonem, zatem no niestety przychodzi nam tutaj grać co trzy, co cztery dni, a oczywiście to ma bezpośrednie przełożenie na słabą niestety kondycję moich zawodników. Zatem będziemy musieli sobie tutaj bardzo dużo w tym pierwszym składzie pozmieniać. Oczywiście Brian Murphy pozostanie, on na razie wszystkie spotkania rozegrał w pełnym wymiarze czasowym. No tutaj nasz bramkarz na razie spisuje się bez większych zarzutów. Neil Eardley, on sobie tutaj musi odpocząć. Neil Eardley, z którym tutaj przedłużyłem wypożyczenie z Birmingham o kolejne trzy miesiące. No już oczywiście to jego wypożyczenie trzymiesięczne się kończyło, no i postanowiłem złożyć kolejną ofertę trzymiesięcznego wypożyczenia, no i na to przystali włodarze Birmingham City, no i przez kolejne, kolejny kwartał właśnie Walijczyk będzie zawodnikiem Portsmouth, no ale jego tutaj musi zastąpić Sean Long, ponieważ no Neil Eardley już bardzo słaba kondycja, Christian Burgess i Matthew Clark również, no zatem przynajmniej jednego z ze środkowych obrońców, może Burgess, w jego miejsce eh, zagra Adam Webster, Enda Stevens, w jego miejsce Sean Griffin, również tutaj młody Irlandczyk na razie w pełni zdrowia, natomiast no, widać, że już, że już właśnie Enda Stevens troszkę słabo, jeżeli chodzi o kondycję. W drugiej linii zerknijmy, kogo my tutaj mamy. Conor Grant, no bez wątpienia jeden z najlepszych zawodników w moim zespole. Tutaj spójrzmy może na jego oceny, który naprawdę są w ostatnim czasie bardzo wysokie, zerknijmy, no nie schodzi poniżej średniej siedem przecinek trzy Conor Grant, tak więc naprawdę bardzo dobre występy notuje młody, wypożyczony z Evertonu środkowy pomocnik, no ale chyba jemu też czas dać w końcu odpocząć. E, może w jego miejsce zobaczymy tutaj e, kogo? Może, może Otmana Bakala. Otman Bakal w miejsce Conora Granta, Matt Holland w jego miejsce również pasuje zmienić zawodnika James Dunn jako pomocnik odbierający piłkę. No i skrzydłowi tutaj spójrzmy, Gary Roberts już z bardzo słabą kondycją, zatem w jego miejsce Ben Davies. Tutaj oczywiście Gary Roberts zajmie miejsce tyle, że na lewej stronie, na lewym skrzydle Liam Kelly, on również już bardzo słabo wygląda, jeżeli chodzi o kondycję. Zatem hmm, no chyba musimy sobie zrobić jednak troszeczkę inaczej, jednak Conora Granta wstawić do pierwszego składu, natomiast Otman Bakal w miejsce właśnie Liama Kelly'ego, który tutaj nawet chyba nie zasiądzie na ławce rezerwowych. Warto by było, aby ten zawodnik sobie odpoczął. Również Michael Doyle jest kontuzjowany, jego tutaj również zastąpi Sebastian Fure na ławce rezerwowych. No i Roberts na lewej flance, natomiast w ataku David Hennen, on ma na całkiem dobrą kondycję, przynajmniej w porównaniu z innymi zawodnikami, dziewięćdziesiąt cztery procent kondycji, tak więc jego tutaj wystawimy do gry w pierwszym składzie. No i niestety tutaj ten natłok spotkań niesie ze sobą wiele niebezpieczeństw, ponieważ no, piłkarze z niską kondycją grający wiele spotkań z rzędu, oczywiście u nich zwiększa się ryzyko wystąpienia jakiejś groźnej kontuzji, tak więc no, staram się jak mogę tych piłkarzy oszczędzać, no ale nie zawsze niestety jest to możliwe. Zatem takim składem, moi drodzy, chyba to spotkanie sobie rozpoczniemy. Na ławce rezerwowych zostawimy Matta Tapsa. Tak więc no, David Hennen ostatnio zdobył gola, no i oczywiście gorąco wierzę w to, że ten napastnik się nam odblokował. Jeszcze tutaj przećwiczymy sobie grę w ataku przed tym, spotkaniem. No i ofensywna mentalność, myślę, że ona tutaj przyniesie nam pierwszy triumf w miesiącu grudniu, ponieważ właśnie dzisiaj mamy pierwszy dzień ostatniego miesiąca roku dwa tysiące piętnastego, tak więc warto by było tutaj em, rozp-, zakończyć rok dobrymi wynikami. No to jak, tak jak już mówiłem, gramy zaległe spotkanie w ramach dwudziestej kolejki Sky Bet League dwa, no i w przypadku zwycięstwa awansujemy na drugie miejsce w tabeli, tracąc do lidera tylko dwa punkty, no ale musimy oczywiście tutaj na boisku pokazać, że jesteśmy lepsi od zespołu Wimbledonu. Zatem tutaj oczywiście instrukcje dotyczące rywali, podobnie jak ma to miejsce w większości przypadków, oczywiście skrzydłowi tutaj, może bez agresywnego odbioru, agresywny odbiór zastosujemy sobie wobec środkowych pomocników. No i cóż, moi drodzy, jeszcze rozmowa motywacyjna, zagrajmy tak jak ostatnio. No myślę, że to zmotywuje moich piłkarzy, no tylko dwóch zawodników zmotywowanych, tak więc tutaj jeszcze spróbujemy roz-, przeprowadzić indywidualną rozmowę motywacyjną. No niezbyt duże rezultaty ona dała. Jak widzicie, morale w zespole jest naprawdę różne, począwszy od bardzo dobrego w przypadku Gary'ego Robertsa. No taki na przykład David Hennen ma dosyć kiepskie morale. No to oczywiście ma związek z moją ostatnią rozmową motywacyjną po meczu z Wycombe, gdzie mimo że moi piłkarze wygrali trzy jeden, no to jednak powiedziałem, że zagrali słabo, no i to nie spodobało się między innymi właśnie mojemu napastnikowi wypożyczonemu z Evertonu. No i rozpoczynamy pierwsza akcja, jednak gra nam tej sytuacji nie pokazała. No czekamy tutaj na pierwszą sytuację F C Portsmouth. No gramy oczywiście na ofensywnej mentalności, zatem spodziewam się, że tutaj tych sytuacji dla mojej drużyny będzie całkiem sporo. Uwaga, mamy pierwszą z nich, jest Shea, który zaraz rozpoczyna, jest David Hennen, ładne rozciągnięcie gry do Gary'ego Robertsa, jest nasz prawoskrzyd-, lewoskrzydłowy Dan Otman Bakal, Ben Davies, jeszcze Davies, czy uderzy piłkę? Ben Davies i to jest jeden do zera, ależ bramka naszego prawoskrzydłowego, trzydziestoczterolatek po raz czwarty w tym sezonie trafia do siatki. No takie uderzenie em, zewnętrzną częścią stopy, jak się to mówi, spod piłki. E, no tutaj na tym nowym silniku meczowym z F M A szesnaście, do którego tak nawiasem mówiąc ciężko się przyczepić. E, naprawdę fajnie to wyglądało. E, no tutaj oczywiście ten silnik meczowy stworzony przez twórców F M A dwa tysiące szesnaście naprawdę moim zdaniem jest bardzo przyzwoity. No tutaj nie ma tych błędów, które powtarzały się w poprzedniej wersji gry. Uwaga, teraz David Hennen, przy nim cała horda obrońców rywali, ale jeszcze odzyskał piłkę Otman Bakal. Davies ładnie tam oskrzydla akcję. Em, Shea teraz jednak nie zdecydował się na podanie. Otman Bakal, ależ miał okazję, świetne podanie e, od e, Davida Hennena otrzymał Holender, no ale niestety go nie wykorzystał. E, no szkoda, szkoda, bo to była dobra okazja na to, aby podwyższyć tutaj nasze prowadzenie w tym meczu na dwa do zera. No niestety Gary Roberts tutaj spisuje się całkiem słabo, ale uwaga, mamy kolejną sytuację, dośrodkowanie, no ale Shea tutaj ładnie wybija tę piłkę.
No, nazwisko tego bramkarza chyba się czyta Shea, a nie She. No, She to jest oczywiście chyba zła wymowa z tego, co mi się wydaje. No tutaj niektórzy znawcy angielskiej wymowy śmieją się z wymowy na przykład obrońcy, obrońcy Sunderlandu Johna O'Shea, czyta się John O'Shea, przynajmniej tak mi się wydaje, że tak powinno to być czytane. Zatem tutaj wybaczcie mi, jeżeli jakieś nazwiska wymawiam źle. Uwaga, teraz David Henen, szansa na dwa do zera, no i w ostatniej chwili Belg zablokowany przez obrońców naszego przeciwnika. Uwaga, Davis, dośrodkowanie, jest Webster, uderzenie, no ale Shea tutaj doskonale wyłapuje to dośrodkowanie, wyłapuje ten strzał, niezbyt groźny w wykonaniu <clears throat> Adama Webstera. Zatem do przerwy prowadzimy zaledwie jeden do zera. No mieliśmy tutaj sporo sytuacji, rywal w zasadzie nie zagraża naszej bramce. No i tutaj oczywiście nie wolno wam się teraz zdekoncentrować. No widzicie, że fajnie to podziałało na moich zawodników. No miejmy nadzieję, że w drugiej połowie pokażą się z jeszcze lepszej strony. No niestety nasz najlepszy strzelec w lidze, czyli Gary Roberts, oraz nasz najbardziej wysunięty napastnik, czyli David Henen, na razie bardzo słabo. No jeszcze niestety Adam Webster kontuzjowany. No tutaj warto by było szybko zmienić tego zawodnika, aby jakoś nie pogłębić jego kontuzji. Tutaj Francuz Sebastien Fouré w jego miejsce. No tutaj oczywiście Fouré to jest w zasadzie na razie czwarty w hierarchii mój środkowy obrońca, no ale na razie nie będę tam nadwyrężał Burgessa. Warto by było, aby ten środkowy obrońca sobie jednak odpoczął. No tutaj również słaba kondycja już Otmana Bakala, również David Henen, Gary Roberts, ci piłkarze również spisują się słabo. Zatem zdejmiemy sobie z boiska właśnie Otmana Bakala, wpuszczamy na boisko e, oczywiście Kyle'a Bennetta. Kyle Bennett no tutaj w ostatnich meczach grał naprawdę bardzo dobrze, tak więc myślę, że on na pozycji ofensywnego środkowego pomocnika to będzie bardzo dobry pomysł na ostatnie dwadzieścia pięć minut tego spotkania. Spójrzmy, Matthew Clark, naprawdę ten młody środkowy obrońca wypożyczony z Ipswich spisuje się bardzo dobrze w dzisiejszym spotkaniu. No, są to tutaj oczywiście w moim w mojej kadrze zawodnicy, których z chęcią zatrzymałbym sobie w zespole nawet po awansie do wyższej ligi. No teraz może zdejmijmy z boiska Conora Granta, już naprawdę bardzo słabo wygląda kondycyjnie ten piłkarz. Danny Holland w jego miejsce, Danny Holland, który trafił do siatki w ostatnim meczu z Wycombe, otwierając wynik spotkania. Tak jak już mówiłem, to był jego pierwszy gol w tym sezonie w barwach Portsmouth. No teraz, teraz niestety zgubił krycie któryś z moich zawodników, na szczęście bardzo dobrze udało się odzyskać. No teraz golkiper rywali Shea ładnie tutaj wybija piłkę, no i Elliot, uwaga, jest niebezpieczna sytuacja, no i niestety Sean Long dyktuje, prokuruje, przepraszam, jedenastkę, arbiter oczywiście nie ma wątpliwości, rzut karny, osiemdziesiąta trzecia minuta, no i nie mówcie, że tutaj w meczu z Wimbledonem nie wygramy. No tutaj uwaga, Taylor, Taylor, no i niestety trafia do siatki Lyle Taylor, osiemdziesiąta czwarta minuta, jeden do jednego, musimy dać sobie tutaj szarżę. No i jeszcze powiedzmy naszym zawodnikom, dajmy im tutaj w poleceniach, aby tutaj Więcej bezpośrednich podań. Gramy na aferę. No tutaj nie ma już co kombinować, trzeba po prostu postawić wszystko na jedną kartę. No mamy osiemdziesiątą czwartą minutę, niestety przeciwnik wyrównuje w tej sytuacji. My już nie mamy żadnych zmian w składzie. No jeżeli mecz zakończy się remisem jeden do jednego, a wszystko niestety na to wskazuje, no to nie obejmiemy pozycji wicelidera tabeli. Jeszcze Davis, jeszcze dalekie zagranie. No niestety, niestety tracimy, moi drodzy, dwa punkty na Fratton Park, ponieważ tylko remis. Zagraliście oczywiście poniżej oczekiwań. No bardzo słaby mecz w naszym wykonaniu. Spójrzmy, jak miażdżąca przewaga w strzałach. No niestety nie przełożyło się to na korzystny dla nas rezultat jeden do jednego. No to są jak najbardziej stracone dwa punkty w tym meczu, ponieważ no nie da się ukryć, że byliśmy dzisiaj zdecydowanym faworytem i powinniśmy ten mecz wygrać. Adam Webster tutaj trzytygodniowa kontuzja niestety naszego środkowego obrońcy, no i on dołącza tutaj do Michaela Doyle'a, jeżeli chodzi o piłkarzy kontuzjowanych w moim zespole. Natomiast no niezbyt dobrze rozpoczyna się dla nas grudzień. No spodziewałem się szczerze, że wygramy to spotkanie, no i będziemy wiceliderem tabeli, no ale tak się niestety nie stało. No i musimy tutaj gimnastykować się w kolejnych meczach, aby, aby tutaj poprawić się, jeżeli chodzi o pozycję w ligowej tabeli. Złota piłka, tutaj oczywiście są nominacje, no bez wątpienia najlepsi piłkarze świata tutaj spodziewałem się tej nagrody, no myślę, że faworytami będą Cristiano Ronaldo i Lionel Messi, bez wątpienia dwaj e, najlepsi zawodnicy na świecie tutaj między sobą pewnie rozstrzygną rywalizację, kto zdobędzie złotą piłkę za rok dwa tysiące piętnasty. My natomiast skupmy się na F C Portsmouth. Teraz przed nami spotkanie półfinałowe z Johnson's Paint Trophy z trzecim, z trzecioligowym Southend United, tak więc przewiniemy sobie nieco do dziewiątego grudnia i spotykamy się właśnie w dniu spotkania półfinałowego Johnson's Paint Trophy. Witam zatem, moi drodzy, w dziewiątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Pierwszym finalistą strefy południowej Johnson's Paint Trophy został Gillingham, który wyeliminował po rzutach karnych Colchester United. Tak więc tutaj, jak widzicie, zespół z trzeciej ligi jednak wyeliminował swojego współligowca, tutaj również zespół Colchester City z Ligi trzeciej. Zatem my zostaliśmy już jedynym czwartoligowcem w całej stawce drużyn półfinałowych, ponieważ Southend oczywiście to również drużyna, która występuje w Sky Bet League One, zatem ciężkie dzisiaj zadanie na pewno stoi przed nami, no ale nasi kibice są pełni nadziei. No i tutaj, jak widzicie, mimo wszystko w dosyć małej frekwencji przyszli na stadion Fratton Park, aby zobaczyć swoich y, pupili. No, zerknijmy może tutaj na y, nasz, y, nasze wymagania względem Johnson's Paint Trophy. Jak widzicie, tutaj zarząd nie przywiązuje specjalnej wagi do tego, jakie, jaka, jaką postawę tutaj jaka będzie nasza postawa właśnie w Johnson's Paint Trophy, tak więc tutaj e, nawet jeżeli zostaniemy wyeliminowani w meczu Southend, to i tak tutaj nie spotka się z jakąś ostrą reakcją, no ale oczywiście e, ja jestem człowiekiem tutaj dosyć ambitnym, no i bardzo chciałbym awansować do finału strefy południowej, jak kto wie, może nawet wygrać całe rozgrywki, co myślę będzie niezwykle trudnym, trudnym zadaniem. Mała pomyłka, tutaj oczywiście mówiłem Wam, że nie zająłem drugiego miejsca w lidze, no ale jednak to drugie miejsce widzicie zająłem, wyprzedzam o jeden punkt w tym momencie Yeovil Town i mimo tego remisu w ostatnim meczu z Wimbledonem udało się uzyskać drugie miejsce, no ale niestety nasza strata do Oxford United wynosi w tym momencie już cztery punkty, tak więc no musimy w końcu zacząć wygrywać, aby, aby tutaj spokojnie utrzymać pozycję w czołówce. Zatem teraz ustalamy skład na spotkanie Southend. Oczywiście Brian Murphy jako bramkarz do środka, na prawą, przepraszam, defensywę wraca tutaj Neil Eardley, do środka obrony Matthew Clark oraz jego partnerem będzie Christian Burgess. No widzicie, tutaj bardzo wielu moich piłkarzy odpoczęło, odzyskało siły, tak więc myślę, że możemy tutaj w miarę silną jedenastkę wystawić na to spotkanie w miejsce Bakala. Oczywiście Liam Kelly, tutaj Henen również pozostanie na skrzydle. Może zobaczmy sobie tutaj, kto ewentualnie mógłby zagrać na pozycji lewoskrzydłowego Kyle Bennett, na pozycji prawoskrzydłowego Gary Roberts. No i taką chyba w zasadzie najsilniejszą jedenastką zagramy w tym spotkaniu. Jeszcze może Danny Holland w miejsce Dana. No i chyba tyle, chyba tyle jest. Jeszcze musimy tutaj wywalić z ławki rezerwowych dwóch naszych kontuzjowanych piłkarzy. Jeszcze tutaj Enda Stevens w miejsce Griffina. No i chyba nie ma tutaj żadnego ograniczenia względem wypożyczonych piłkarzy, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi właśnie o um, Johnson's Paint Trophy, tak więc śmiało możemy sobie tutaj tych zawodników e, śmiało możemy sobie tych zawodników wypożyczonych tutaj do składu wstawić. No niestety Jaden Stockley, on ma słabą kondycję, ponieważ on grał ostatnio i w meczu rezerw, i również w meczu drużyny do lat osiemnastu, i, lat, i drużyny do lat dwudziestu jeden i lat osiemnastu, tam strzelał gole, no ale niestety dzisiaj jego kondycja nie pozwala na to, aby znalazł się na ławce rezerwowych. Zatem my takim składem sobie to spotkanie rozpoczniemy. Ćwiczymy sobie grę w obronie, no i musimy sobie tutaj ustawić mentalność na poziomie standardowym. No, myślę, że to przyniesie rezultaty. Oczywiście to nasi przeciwnicy. Aha, jednego piłkarza poza składem meczowym sobie wybrałem. Zatem James Dunn wylatuje z ławki rezerwowych. No i zatem rozpoczynamy to spotkanie. No oczywiście zespół naszych dzisiejszych przeciwników, czyli Southend United, z racji tego, że jest to drużyna trzecioligowa, są oni właśnie faworytem dzisiejszego spotkania, no ale myślę, że fajnie by było na, sprawić naszym kibicom niespodziankę, no i wygrać to spotkanie. No myślę, że to przeciwnik dzisiaj musi, a my tylko możemy zwyciężyć. Tak więc no zobaczymy, jak to wszystko się tutaj rozegra w tym meczu. Oczywiście myślę, że Southend dzisiaj będzie szarżowało na naszą bramkę, no ale oczywiście nasza postawa w lidze, mimo że osta- ostatnio pozostawia dużo do życzenia, no to jednak jeżeli gramy w Johnson's Paint Trophy, no to tam raczej E, zagrajcie najlepiej jak umiecie, nie martwcie się o wynik. No tutaj chcę troszkę wyluzować moich zawodników, aby em, nie byli pod jakąś dużą presją. Czterech zawodników zadowolonych. Dobra, zaczynamy spotkanie na Fratton Park, półfinał Johnson's Paint Trophy. No i oczywiście mam wielką nadzieję na awans do wielkiego finału. To było, myślę, duże wydarzenie dla drużyny czwartoligowej, jakiej w tym momencie jesteśmy. Już w pierwszej minucie Noel Hunt z żółtą kartką. Uwaga, teraz właśnie Hunt. Jest Palmer, Palmer do Hunta. Hunt tutaj traci na, na moment piłkę, ale dobrze tutaj Wordsworth. Jeszcze na szybko wymieniają piłkę zawodnicy rywali. Uwaga! Ależ teraz było groźnie. Tam wyszedł do piłki Brian Murphy, no ale wyprzedzony przez napast-, któregoś z napastników Southend. Na szczęście piłka przeszła obok słupka naszej bramki. No i kolejna żółta kartka. Na razie gramy na standardowej mentalności. Jest strzał na bramkę Bentleya, no ale dobrze Bentley tutaj wyłapuje to uderzenie. Uwaga, Mooney teraz przez nikogo nie atakowany, ależ błąd! No i niestety Noel Hunt otwiera wynik meczu. Danny Holland z tym, no po części udanym odbiorem piłki jednak wystawia piłkę Noelowi Huntowi, no i Irlandczyk otwiera wynik tego meczu. Niestety przegrywamy zero jeden. No warto, myślę, już od razu postawić na ofensywę, nie mamy tutaj absolutnie nic do stracenia, no już tylko i wyłącznie musimy atakować, musimy szukać w tym meczu wyrównania, ponieważ no niestety do przerwy wszystko wskazuje na to, że będziemy jednak przegrywać z zespołem Southend zero do jednego. No Liam Kelly, widzicie, bardzo słabe zawody w wykonaniu tego zawodnika. No gramy słabo, to oczywiście nie jestem zadowolony z waszej gry w defensywie, nie podobają mi się wasze próby rozegrania piłki, no i również wasza nieskuteczność, również znów słaby mecz Davida Hennena. No jeżeli tak dalej pójdzie, no to znów Belg straci miejsce w pierwszej jedenastce na rzecz Mata Tapsa. Uwaga, teraz Liam Kelly, jest Gary Roberts, Grant, teraz ładnie ostrzelająca akcja, Eardley, piłka w pole karne, Kyle Bennett, no i ta pierwsza akcja w drugiej połowie przyniosła nam gola wyrównującego. Kyle Bennett trafia do siatki. No jeżeli chodzi o rozgrywki Johnson's Paint Trophy, no to nie zawodzi mnie ten zawodnik. Podobnie było w poprzednim meczu z Oxford United, gdzie również wpisał się na listę strzelców. Uwaga, Enda Stevens, jest Gary Roberts, jeszcze nasz lewy obrońca Kyle Bennett, Kelly, Grant, Kelly zablokowany, aj szkoda, teraz musimy uważać, bo kontratakują rywale. Noel Hunt, Noel Hunt, no ale za daleko wypuścił sobie piłkę i Burgess bardzo dobrze, ale jeszcze Palmer, jeszcze Worrall teraz mija naszego obrońcę, dośrodkowanie, no i niestety gol. Czy to będzie trafienie samobójcze? Nie, jednak Noel Hunt na liście strzelców, no świetnie tam wyłożył mu piłkę Worrall, no i w takich okolicznościach niestety tracimy gola na jeden do dwóch. No naprawdę wielka, wielka szkoda. Liam Kelly, David Hennen, ci piłkarze bardzo słabo. No jeszcze zachęćmy tutaj naszych zawodników do lepszej gry. No i jeszcze tutaj myślę, że gol wyrównujący znów wlałby nadzieję w serca kibiców F C Portsmouth. Na razie niestety przegrywamy. Słabo Kelly, słabo Hennen, beznadziejnie również Tristan Burgess.
No i tutaj warto za chwilkę pomyśleć o jakichś zmianach. Może teraz sześćdziesiąta siódma minuta meczu. Matt Tubbs za beznadziejnego dzisiaj Henena, Otman Bakal za bardzo słabego Liama Kelly'ego. Miejmy nadzieję, że te dwie zmiany wprowadzą coś ciekawego do gry naszej drużyny. Dwaj zawodnicy pojawiają się na murawie, Matt Tubbs oraz Otman Bakal. Czekamy, mamy dwadzieścia minut do zakończenia tego meczu. Niestety przegrywamy Southend jeden do dwóch. No i czekamy z niecierpliwością na kolejną akcję naszej drużyny. Coraz mniej czasu pozostaje do zakończenia, piętnaście minut. Aj, nie, tutaj nie to chciałem powiedzieć. Pokażcie więcej zaangażowania. Proszę bardzo. Może to w jakiś sposób zmobilizuje moich zawodników do gry. piętnaście minut do końca tego meczu. Jeszcze czekamy na jakąś sytuację z naszej strony. Dajmy sobie szarżę. Przesuńmy tutaj Otmana Bakala na atak, no ale z tego co widzę tutaj wprowadzenie, wprowadzanie dwójki napastników, kiedy przegrywamy, rzadko niestety daje pozytywne rezultaty. Dobra, mamy jeszcze jedną zmianę w zanadrzu, ale na razie nie ma za bardzo kogo wprowadzić na murawę. Otman Bakal wraca na swoją nominalną pozycję, Matt Tubbs do ataku, no i ostatnia nadzieja, Ben Davies w miejsce, w miejsce Gary'ego Robertsa. No niestety wymyka nam się z rąk ten wielki finał. No uwaga, jeszcze jest sytuacja, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, odzyskujemy piłkę, Clark, Matt Tubbs, Otman Bakal! Nie ma bramki, ależ miał sytuację Holender, to był, to była sytuacja, która mogła nam, nam dać wyrównanie. Otman Bakal jej niestety nie wykorzystał. Jeszcze Davies, Matt Tubbs, no i nie ma gola, Bentley broni ostatni gwizdek na Fratton Park, niestety przegrywamy półfinał. Półfinał Johnson's Paint Trophy, nie jestem zadowolony z tego wyniku. No szkoda, to jest niestety mecz, który mogliśmy wygrać. Spójrzmy, mieliśmy tutaj przewagę w meczu z faworyzowanym Southend, no ale niestety mecz zakończył się naszą porażką jeden do dwóch. No i w tym momencie niestety, niestety, ale odpadamy w półfinale Johnson's Paint Trophy. No myślę, że i tak nie przynieśliśmy wstydu, bo byliśmy chyba jedno, jedyną drużyną czwartoligową, która i na północy, i na południu awansowała do półfinału, tak więc i tak I tak mogliśmy, mogliśmy tutaj sporo namieszać, no ale niestety nie udało się zagrać w finale, no i odpadamy na poziomie półfinału rozgrywek Johnson's Paint Trophy, zatem odpadliśmy już ze wszystkich rozgrywek pucharowych, jedyne co nam pozostało to rozgrywki ligowe. No moi drodzy, musimy się wziąć za siebie, na razie mamy sporą szansę jeszcze tutaj oczywiście na awans, po dwudziestu seriach spotkań jesteśmy na drugim miejscu w tabeli, no ale musimy tutaj gonić Oxford, musimy wygrywać mecze, aby nie tracić tego kontaktu z czołówką ligi, tak więc Niestety dzisiejszy odcinek kończy się porażką, no i myślę, że już spokojnie możemy zapowiedzieć kolejny odcinek. No dziś tak mniej więcej zobaczymy się na początku, na początku stycznia, to będą mecze z Crawley oraz Morecambe. Myślę, że te dwa spotkania na sam początek stycznia sobie zobaczymy, na sam początek dwa tysiące szesnastego roku. No miejmy nadzieję, że oczywiście ten rok dwa tysiące piętnasty będziemy kończyć na pozycji lidera Sky Bet League dwa. Czy tak się stanie? Oczywiście o tym wszystkim dowiecie się już w kolejnym odcinku, na który bardzo serdecznie zapraszam. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia i do usłyszenia w naszym kolejnym spotkaniu. Oczywiście tradycyjnie na koniec powiem, że zachęcam Was do pisania komentarzy oraz do oceniania mojego filmu. Do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.